Ja nazywam się Iwona Nowak, jestem członkiem Fundacji Zdrowy Brzuch, a będę rozmawiała z Martą, również członkiem Fundacji Zdrowy Brzuch. Fundację możecie znaleźć na Facebooku, Instagramie, TikToku oraz YouTubie. Zapraszamy. Marta, dzisiaj mam taki ciekawy temat, który przyszedł mi do głowy, nawiązując do lata i ciepłych dni. Chciałam zapytać o zdrowie tym razem. Nie choroby, ale o zdrowie i o płyny, jakie spożywamy. Jak się mają te płyny do naszego zdrowia, wyglądu, całego układu pokarmowego.
Myśląc płyny, mówimy o tym, co jest w stanie płynnym, w stanie ciekłym, a najważniejszym składnikiem tego jest woda. Dla naszego organizmu, dla prawidłowego funkcjonowania wszystkich układów i tkanek, a także szczególnie dla przewodu pokarmowego, bardzo ważny jest odpowiedni poziom nawodnienia, czyli tego, jaki jest nasz bilans płynów w ciągu dnia, czyli tego, ile płynów przyjmujemy, jak je nasz organizm zagospodarowywuje i w jaki sposób je wydalamy.
To zacznę od takich najprostszych, czyli wodę. Ja wiem, że na rynku jest mnóstwo, nie tylko woda gazowana i woda niegazowana, ale też mają one różne nazewnictwo. Mogłabyś nam przybliżyć, jakie to są wody i które z nich są faktycznie dobre dla naszego organizmu, a na które powinniśmy uważać, ograniczać i nie do końca nadają się do picia?
Zwykła woda, czy to jest woda przygotowana, czy wysokiej jakości woda w kranie, która jest badana regularnie, to jest najlepsze źródło nawodnienia, czyli po prostu czysta woda. Czy to jest woda ciepła, czy to jest woda zimna, to zależy od indywidualnych preferencji i od tego, jak dany rodzaj wody tolerujemy. Tak samo jak wybieramy między wodą niegazowaną a wodą gazowaną. Są osoby, które nie wyobrażają sobie pić wody gazowanej, bo mają po niej problemy gastryczne albo na przykład mają zaawansowaną chorobę płuc i niestety u nich jest problem z usuwaniem dwutlenku węgla, który dostaje się do jelit. Natomiast osoby zdrowe często wybierają wodę gazowaną ze względu na to, że pasuje im jakby jej smak, jej garmatura i ten taki przyjemne orzeźwienie i bąbelkowanie. Obie wody są równie dobre.
Natomiast tutaj zaczynają się już małe schodki.
No przepraszam, przerwę Ci, bo ja ostatnio w sklepie przechodzę i tak oglądam gazowana, niegazowana, mocny gaz, słaby gaz, delikatny gaz i woda alkaliczna.
Jeżeli... Co to znaczy?
Co to za woda alkaliczna? Co to znaczy? I jak ona się ma do tego nawadniania?
Tutaj no, trzeba mieć się na uwadze, ponieważ wody alkaliczne na swoich opakowaniach mają opisane, że ich P H jest P H alkalicznym, czyli jest generalnie powinno być wyżej niż osiem. Są wody, które mają opisane jako P H osiem, osiem i pół, dziewięć, dziewięć przecinek dwa i to są wody, które mają za zadanie przy kontakcie z błonami śluzowymi jakby wpływać delikatnie na ich odczyn. Szczególnie wody alkaliczne nadają się dla pacjentów z refluksem, ale tutaj trzeba bardzo uważać, ponieważ w miarę transportu i przechowywania takiej wody i jej ekspozycję na światło i na tlen, niestety to P H znika i one bardziej stają się wodami o charakterze neutralnym, bo ich P H rzadko kiedy, jeżeli badamy je nawet w warunkach domowych papierkiem lakmusowym, przechodzi powyżej, powyżej ośmiu. Natomiast jest wyjątek od tej zasady tutaj i taką wodą, która bardzo długo utrzymuje swój poziom P H, jest sprzedawana w takich właśnie specjalnych butelkach ciemnogranatowych, znaczy ciemnobrązowych, które jakby zmniejszają ekspozycję na światło, jest nasza polska szczawa alkaliczna i to jest woda zdrojowa Zuber, która jest wydobywana w Polsce i ona ma zasadowe P H i bardzo fajnie sprawdza się u pacjentów z chorobą refluksową, z problemem z przełykaniem, na przykład u pacjentów po zabiegach na przełyku, u pacjentów z achalazją, którzy też mają właśnie problem z refluksem i z nieprawidłowym pasażem przez przełyk. To jest właśnie taka woda, która ma działanie wspomagające. Ona nie zastąpi działania czy leków, czy środków farmakologicznych wspomagających, czy też zabiegu, ale na pewno pomoże przy rekonwalescencji i łagodzeniu niewielkich objawów.
Jako Fundacja Zdrowy Brzuch chcemy wspierać ludzi, których nie obejmuje refundacja na badanie kolonoskopii oraz edukować i normalizować profilaktykę jelita. Możesz nam w tym pomóc, przekazując nawet symboliczną kwotę na naszą zbiórkę. Link znajdziesz w komentarzu. Dziękujemy.
To ciekawe. A możesz jeszcze raz przypomnieć nazwę, dokładną nazwę tej wody, poproszę?
To jest szczawa alkaliczna, która nazywa się Zuber. I o ile dobrze pamiętam, jest wydobywana z źródeł głębinowych w Krynicy Zdroju. Tak, bardzo niewiele osób o tym wie, że istnieje taki naturalny środek do łagodzenia dolegliwości właśnie przełykowych, refluksowych, ale również ma wiele innych zastosowań, no ale że ja jestem specjalistą od problemów z przewodem pokarmowym, to głównie tutaj jakby znam tę ich cechę.
No ale tak, Marto, jeżeli na przykład człowiek, który nie ma jakichś wielkich dolegliwości i problemów, taką wodę by sobie pił, bo będzie smaczna albo dobrze wpłynie na jego zdrowie. Czy też może sobie pić, czy to tylko osoby, które mają z czymś tam problem? Czy zdrowa osoba może sobie taką wodę pić i czy ona ma dobry wpływ na jego zdrowie?
Tak, szczawę alkaliczną generalnie mogą pić osoby zdrowe. Uważać muszą jedynie osoby z niestabilnym nadciśnieniem tętniczym, ponieważ ona zawiera bardzo dużą ilość elektrolitów, i osoby z chorymi nerkami, ponieważ im trudniej będzie usuwać nadmiar tych zawartych właśnie jonów w, w tej wodzie. To więc takie osoby muszą na wodę alkaliczną typu właśnie szczawa alkaliczna uważać. Natomiast zdrowe osoby, jeżeli chcą, mogą ją stosować. Ja zawsze zalecam pacjentom przyjmowanie ich cyklicznie, czyli na przykład dwa trzy tygodnie mogą ją włączyć jakby do swojej codziennej diety, a potem zrobić sobie przerwę i zamienić to na inny rodzaj wody, na zwykłą wodę albo na przykład na wodę magnezową, czy na wodę magnezowo-wapniową, tak żeby nie stosować tego ciągle, żeby też, no tak jak jedziemy do uzdrowiska, do uzdrowiska jedziemy na dwa, trzy, cztery tygodnie i potem mamy przerwę i wracamy tam za pół roku czy za rok. No w domu nie musimy robić aż tak długich przerw, ale przynajmniej ośmio-dziesięciotygodniowa przerwa między takimi kuracjami by się przydała. Czasami pacjenci na przykład robią sobie raz w tygodniu taki dzień, że wypiją sobie, jak oni to mówią, zuberka i jest im e, dzięki temu dobrze. Na tydzień taką jedną małą buteleczkę e, sobie spożyją.
No tak, to, to, to ciekawe. Także dziękujemy za tą kupę faktów na temat tej cudownej wody wydobywanej zresztą w Polsce, co też ma tutaj tak duże znaczenie. No właśnie, ale jak opowiadałaś nam o tej wodzie, to mówiłaś woda magnezowa, jeszcze zaczepiłaś o inną wodę. Czy są jeszcze jakieś inne wody, które mają tak ciekawy skład, o których no pewnie nie wiemy, a warto by było je kupić, żeby poczuć się lepiej, ewentualnie przy jakichś schorzeniach, żeby wspomóc to swoje leczenie, czy ten okres Po, po leczeniu tej okres rekonwalescencji, czyli dochodzenia do siebie, do tej równowagi zdrowotnej.
Tak, tutaj ym, bardzo fajne właściwości, jeśli chodzi o przewód e, pokarmowy, ma e, woda magnezowa, e, czyli taka, która ma wysoką zawartość jonów magnezu, ponieważ oprócz tego, że ona bardzo dobrze nawadnia, e, bardzo dobrze z wody właśnie magnezowej wchłania się magnez, więc pacjenci z niedoborami magnezu, pacjenci na przykład z tężyczką utajoną, tak? Jeżeli mają problem, mogą taką wodę spożywać, ona będzie wspomagała wchłanianie magnezu. Pacjenci z insulinoopornością, u których również poziom magnezu bywa w tych jakby dolnych zakresach normy, też bardzo pięknie uzupełniają wodą magnezową, wspomagają właśnie suplementację magnezu. Poza tym bardzo fajnie magnez działa przy zaparciach, ponieważ pamiętajmy, że wędrujący kompleks mioelektryczny jelita cienkiego i ruchy robaczkowe jelita grubego to są ruchy mięśni. I żeby mięśnie te okrężne jelita w prawidłowy sposób pracowały i miały do tej pracy energię, potrzebują magnezu. Dlatego tutaj magnez jest tak ważny. Również u pacjentów z kamicą dróg żółciowych magnez również wspomaga jakby oczyszczanie się dróg żółciowych, bo pamiętajmy, że drogi żółciowe tam również zawierają jakby wiązki mięśniowe, tak? Czyli tam również jest ta warstwa mięśniowa. Poza tym bardzo fajnie magnez działa tak rozluźniająco, wyciszająco, więc jeżeli ktoś ma problemy ze spaniem, tak, ze snem i chciałby takie troszeczkę uzyskać w naturalny sposób wyciszenie, to również zamiast wieczorem wypijać um, zwykłą wodę, może wypić szklankę czy dwie wody magnezowej, bo ona bardzo fajnie tutaj działa. Natomiast drugi rodzaj wody, czyli woda wapniowo-magnezowa, jest bardzo fajną wodą uzupełniającą niedobory zarówno wapnia, jak i magnezu. I to przydaje się pacjentom na przykład z osteopenią lub osteoporozą, ponieważ magnez i wapń w tej kompozycji tutaj w wodzie mineralnej bardzo łatwo się wchłaniają. Jeżeli połączymy to razem na przykład z przyjmowaniem, suplementacją witaminy D, to mamy takie fajne kombo e, trzech jakby naturalnych składników, które wspomagają jakby odbudowę, czy wspomagają metabolizm kostny i zmniejszają to ryzyko w tym czasie. Tylko pamiętajmy, że to nie jest tak, że kupimy sobie półtora litra wody magnezowej czy, czy wody magnezowo-wapniowej, wypijemy i będzie taki efekt od razu jak po przyjęciu tabletki na ból głowy, na ból głowy, bo nie, bo to są wody, które przyjmujemy systematycznie, przyjmujemy cyklicznie i ich efekty widać dopiero, ich działania, efekty działania widać dopiero po dłuższym czasie.
Rozumiem. Także pamiętajmy też o tych rodzajach wody, które przed chwilą Marta wspomniała. Marta, przypomnijmy, to była woda magne
Magnezowa mhm. i magnezowo-wapniowa.
i magnezowo-wapniowa. Pamiętajmy, może zapytajmy lekarza, jak będziemy na wizycie, jeżeli jesteśmy niepewni, niepewni, a nasza historia chorób tutaj jest dość e, e, duża i nie, nie mamy pewności, czy ta woda będzie dla nas dobra, to też będzie e, taki e, dobry e, punkt odniesienia. No właśnie, a ja mam jeszcze pytanie o wody, które teraz bardzo często widzimy. E, osoby, nasi znajomi przynoszą e, butelki wody, a w nich cytryny e, i czasem opowiadają, że wkładają sól tam do tego, ocet i takie różne inne rzeczy. Jak to jest z tymi wodami e, zrobionymi w domu? Czy można coś takiego robić i czy to ma sens i jak to nam pomaga?
I jeśli chodzi o to, to myślę, że mówi, mówisz o płynach, które pacjenci stosują jako tak zwane zakwaszanie żołądka. Czyli to jest woda z cytryną, woda z octem i woda z kryształkami soli himalajskiej lub kłodawskiej. Ja generalnie przeciwnikiem, ani powiedzmy sobie wielkim zwolennikiem, żeby to stosować u wszystkich nie jestem. Zawsze warto wypróbować taką wodę, tak jak ona na kogoś działa. Czyli przygotowujemy sobie, no, w internecie można znaleźć w wielu miejscach, jak przygotować sobie taką wodę. Wypijamy ją rano na czczo. I one faktycznie, te wody najlepiej wpływają u pacjentów, u których z jakiegoś powodu to P H żołądka może być zaburzone. Natomiast na pewno nie stosujemy u pacjentów, u których jest aktywna choroba wrzodowa, u których jest aktywne zapalenie przełyku, którzy w ogóle mają, są w trakcie diagnostyki albo leczenia właśnie takich stanów. Jeżeli ktoś ma problem z trawieniem, tak? I czuje, że wypicie tej wody rano z łyżką octu, czy to octu jabłkowego, czy to octu winnego, bo to pamiętajmy, musi być ocet naturalny, mu pomaga, to czemu nie? Ale jeżeli widzi, że wypije taką szklankę z wodą jeden, drugi, trzeci dzień i za każdym razem czuje dyskomfort, czuje się źle, czuje, że jest problem i wcale mu ta szklanka wody z octem nie pomaga, to ja bym takiej wody nie piła. Ostatnią grupę pacjentów to stanowią osoby na różnego rodzaju dietach i bardzo popularne przy właśnie dietach czy niskowęglowodanowych, czy dietach, czy diecie ketogennej jest właśnie picie wody z solą, właśnie ze względu na uzupełnianie niedoboru sodu, szczególnie w fazie adaptacji do tej diety. I tutaj to pomaga po prostu w procesie nawodnienia, tak? Czyli ten kryształ, te kryształki soli himalajskiej czy kłodawskiej zawierające mikroelementy, związki mineralne i oczywiście chlorek sodu wspomagają nawadnianie również u osób, które z jakiegoś powodu tracą duże ilości płynów. To również to jest taki prosty jakby izotonik, możemy to nazwać w ten sposób.
Jako Fundacja Zdrowy Brzuch chcemy wspierać ludzi, których nie obejmuje refundacja na badanie kolonoskopii oraz edukować i normalizować profilaktykę jelita. Możesz nam w tym pomóc, przekazując nawet symboliczną kwotę na naszą zbiórkę. Link znajdziesz w komentarzu. Dziękujemy. Nawadniacz. No właśnie, a jeszcze tak jak um, słucham Ciebie, to przychodzi mi do głowy e, tak hucznie zawsze wspomin- wspominane elektrolity. Co jeżeli chodzi o elektrolity?
Elektrolity są bardzo przydatne. To są zarówno gotowe preparaty, płyny elektrolitowe czy izotoniczne możemy przygotować sobie również w domu i tu jest mnóstwo przepisów w internecie. Możemy kupić taki preparat gotowy już w butelce, ale również możemy go sobie z saszetki czy z tabletki musującej przygotować samodzielnie i one są szczególnie przydatne u osób z dużą utratą płynów jakby tak w ciągu dnia, tak, albo w ogóle w ciągu doby, czyli osoby, które gorączkują, tak, osoby, które mają duży wysiłek fizyczny w jakichś gorących pomieszczeniach albo na przykład na dworze, albo w pomieszczeniach klimatyzowanych, gdzie to powietrze jest bardzo mocno przesuszone i tych płynów tracimy więcej. Również osoby, które mają biegunkę, tak, czyli tracą wodę tutaj przy licznych wypróżnieniach. Osoby, które z jakiegoś powodu przyjmują leki odwadniające, tak, czyli zmniejszające ciśnienie, albo są leczone z powodu różnych problemów, tylko wtedy powinny skonsultować przyjmowanie płynów wieloelektrolitowych ze swoim lekarzem prowadzącym, tak? I wtedy jak najbardziej również takie płyny są przydatne dla osób starszych, ponieważ dzięki temu regulują też troszeczkę u nich pragnienie, ponieważ sama woda u osób starszych nie nawadnia tak dobrze jak elektrolity i nawet możemy znaleźć czy w aptece, czy kupując w różnego rodzaju miejscach, są przeznaczone płyny elektrolitowe dla seniorów, które są specjalnie dla nich jakby tak skomponowane, tak? Czyli te z tych składników są jakby dostosowane do wieku i też właśnie szczególnie w gorące dni, kiedy jest bardzo ciepło, kiedy powietrze jest bardzo suche, albo jeżeli były na przykład jakieś wykonywane procedury medyczne, gdzie taka starsza osoba przez jakiś czas nie mogła przyjmować odpowiedniej ilości płynów, albo właśnie przeszła jakąś chorobę, jest na rekonwalescencji, to wtedy jak najbardziej taki preparat możemy zakupić i seniorowi podać.
To jest istotne, drodzy seniorzy, a także pamiętajmy, szukajmy preparatów oznaczonych dla seniora, gdzieś wspomniane w składzie, że ten jest najlepszy właśnie dla seniorów.